Na zegarze już prawie godzina siedemnasta, czyli zaczynamy kolejne wydanie Faktów R M F F M, a to wydanie Faktów mają dla nas Anna Wachowska i Bogdan Zalewski.
Meldujemy się.
Zapraszamy. Bezpieczna żegluga i nieużywanie siły.
O ukraińsko-rosyjskich ustaleniach opowie nasz waszyngtoński korespondent.
Będzie też o amerykańskich obietnicach złożonych Rosji.
W faktach także o akcji strażaków na dworcu w Skierniewicach
O rządowym alercie w związku z pożarem odpadów w Mokrawicy.
oraz o atrakcji dla zwiedzających Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. Stany Zjednoczone informują o pozytywnych efektach rozmów z delegacjami z Rosji i Ukrainy w Arabii Saudyjskiej.
Jak podawaliśmy w faktach, Biały Dom ogłosił, że Moskwa i Kijów zgodziły się na powstrzymanie się od użycia siły i zapewnienie bezpieczeństwa żeglugi na Morzu Czarnym.
Fakty o siedemnastej otwiera korespondent R M F F M Paweł Żuchowski. Pawle, dostałeś dwa komunikaty w tej sprawie.
Dzień dobry, tak, to podsumowanie rozmów U S A i Rosji oraz U S A i Ukrainy. I w jednym i drugim e, punkt pierwszy to informacja na temat zgody na zapewnienie bezpiecznej żeglugi i wyeliminowanie użycia siły. Zarówno Rosja, jak i Ukraina miały też opracować środki w celu wdrożenia porozumienia prezydenta Trumpa i prezydenta Putina o zakazie ataków na obiekty energetyczne Rosji i Ukrainy. Jest jeszcze jeden efekt rozmów. U S A miały ponoć zgodzić się pomóc Rosji przywrócić dostęp do światowego rynku eksportu produktów rolnych i nawozów, obniżyć koszty ubezpieczeń morskich i poprawić dostęp do portów i systemów płatności za takie transakcje. Waszyngton, Paweł Żuchowski.
Kierowca pomylił się i wjechał na tory.
I teraz trwa akcja strażaków na dworcu kolejowym w Skierniewicach.
Auto utknęło tam na torowisku.
Na dworcu jest reporterka R M F F M Magdalena Greinert. Na czym polega akcja straży?
Właśnie teraz strażacy przygotowują się do wydobycia pojazdu z torowiska. Na miejscu są cztery jednostki strażackie. Do niecodziennej sytuacji doszło przed szesnastą. Wtedy siedemdziesięciodziewięcioletni mieszkaniec Brzezin wyjeżdżał z parkingu i pomylił wyjazd z sąsiadującym z parkingiem peronem. Jak mówił policjantom, oślepiło go słońce i nie zauważył, że zjeżdża z peronu na torowisko. Samochód zawisł na dwóch kołach, a mężczyzna z obrażeniami ciała utknął w środku. Wydostali go strażacy. Mężczyźnie pomocy udzielają ratownicy medyczni. Jak ustaliłam, za chwilę zostanie przewieziony do szpitala.
Auto na torach na dworcu w Skierniewicach, na filmie i na zdjęciach na R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wydało alert w związku z pożarem odpadów w Mokrawicy, niedaleko Kamienia Pomorskiego w Zachodniopomorskiem.
Zachowaj ostrożność i nie zbliżaj się do miejsca pożaru w promieniu dwóch kilometrów. Zamknij okna.
Takie wiadomości otrzymali mieszkańcy.
W Mokrawicy kilkudziesięciu strażaków walczy z pożarem meblowych odpadów.
Słup czarnego dymu i strażaków na wysięgnikach możecie zobaczyć na R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Fakty R M F F M u lekarza.
Mój lekarz rodzinny, czyli co warto wiedzieć o podstawowej opiece zdrowotnej.
To temat jutrzejszego cyklu Twoje zdrowie w faktach R M F F M.
Jednym z zadań lekarza pierwszego kontaktu jest dbanie o profilaktykę zdrowia pacjenta.
Może lekarz go zapytać o pomiar ciśnienia, może go zapytać o ostatnie badania, kiedy miał, może zapytać o palenie, o używanie alkoholu.
W ten sposób obalamy stereotyp, że lekarz pierwszego kontaktu to głównie lekarz od wypisywania skierowań.
Dużo zależy tak naprawdę od nas, od lekarzy rodzinnych, od tego, jak się kształcimy i jak chcemy się pacjentem opiekować.
Z Łukaszem Reczkiem, prezesem Młodych Lekarzy Rodzinnych, rozmawiał Marcin Czarnobilski.
Z portalu Twoje zdrowie R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Okręt podwodny O R P Sokół został udostępniony zwiedzającym w Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni.
Polskiej armii służył przez szesnaście lat.
Do dwa tysiące osiemnastego roku.
Sokoła od wewnątrz obejrzał już trójmiejski reporter R M F F M Stanisław Pawłowski.
Stanisławie, co można zobaczyć w środku?
Po wejściu do środka pierwsze co widzimy to wyrzutnia torped. Można zobaczyć miejsca, w których czas spędzali marynarze. Kuchnia, zaraz obok mesa. Co ciekawe, można spojrzeć przez działający peryskop i zobaczyć gdyński port czy plażę. Wszystko tu w środku oddaje realia służby na okręcie.
Wszystko jest takie małe, ściśnięte.
Podziwiam po prostu tych ludzi, którzy pływali.
Urządzeń na tym okręcie jest super dużo.
Usłyszałem od zwiedzających mnóstwo tu różnych monitorów, rur, zegarów, które pokazują między innymi głębokość zanurzenia. Możemy zobaczyć również miejsca, w których spali marynarze. No, były to niewielkie przestrzenie. No, służba na okrętach takich jak ten uznawana była za elitarną i bardzo niebezpieczną.
Jak z zewnątrz i w środku wygląda okręt podwodny?
Unikatowe zdjęcia mamy na R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Bohaterką kolejnych faktów R M F F M będzie Anastazja Kuś.
Nasza utalentowana siedemnastoletnia sportsmenka. Zapraszamy.
O siedemnastej trzydzieści.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel portalu sklep opon kropka com, dystrybutor opon marki Nexen Tire.
Sponsorem prognozy pogody jest producent fungicydu Virtuos Pro do stosowania w zbożach.
Sponsorem prognozy pogody jest dystrybutor marki Sinclair, producent klimatyzacji i pomp ciepła. Sinclair kropka p l.
Wiosna wiosną, ale nocą i nad ranem uwaga na przymrozki. Z tego co widzę, I M G W wydało alerty dla części Podlasia, Lubelszczyzny, Podkarpacia i Małopolski. Natomiast jutro w ciągu dnia od ośmiu stopni na północy kraju do nawet szesnastu na Podkarpaciu. Trochę deszczu się pojawi, więc parasol może zostać naszym przyjacielem, głównie na północy, ale Lubelszczyzna, Podkarpacie przejdą przez środę raczej suchą stopą.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel portalu sklep opon kropka com, dystrybutor opon marki Nexen Tire.
Sponsorem prognozy pogody jest producent fungicydu Virtuos Pro do stosowania w zbożach.
Sponsorem prognozy pogody jest dystrybutor marki Sinclair, producent klimatyzacji i pomp.